Akcja! Jestem świeżak, chcę czytać Biblię. Rozmawialiśmy ostatnio o tym, jak fantastyczna jest Biblia. Ja się poczułem trochę zainspirowany na nowo historiami, które już wcześniej słyszałem, bo były powiedziane z tego miejsca, z inną energią, z inną emocją. Słuchaj, Darku, mnie zachęciłeś do tego, żeby czytać Biblię. Zainspirowałeś mnie do tego. Ale powiedz jak? Przecież to <laughs> tak z pozycji, bo tak sobie miałem w głowie, że chciałbym się w tej rozmowie też czasem postawić w roli niewierzącego, osoby wątpliwej, osoby, która może szuka prześmiewczo czegoś. Słuchaj, tu są takim językiem, to jest napisane w ogóle, nie wiem od czego zacząć, w Starym Testamencie mordują, gwałcą, dziwne rzeczy się dzieją, jak tu w ogóle nierozumne słowa, jakieś tam w poprzednim odcinku wyczytałeś jakieś dziwne rzeczy, nazwy. Jak to w ogóle czytać, od czego zacząć? Jak ty to widzisz w ogóle, nie? Jestem świeżak, chcę czytać Biblię.
No dobrze. Stary, to ją otwórz najpierw.
<laughs> Dzięki.
To jest pierwsza sprawa, dyscyplina.
No.
To jest dyscyplina, nie? Bo nie będzie ci się chciało. Po prostu. Zawsze znajdziesz coś.
Przez te trudne słówka i dziwne historie.
Na spokojnie. Wszystko wiesz. To jest znowu kwestia kontekstu, nie? To o tym sobie powiedzieliśmy, że te dziwne historie, wiesz, nie? Jakieś mordowania, coś w Starym Testamencie, pewne rzeczy wynikają z pewnego kontekstu i działania człowieka, nie? I to człowiek pewne rzeczy zepsuł. Właśnie się łapię na tym, że powiedziałem 3 czy 4 razy słowo pewne, ale może tak miało być. <laughs>
<laughs> Nie, nic nie wycinam.
Nie wycinaj, ale chcę ci powiedzieć, że właśnie ja się nie skupiałem na tym.
Nic nie wycinam.
Ja wreszcie chciałem, jak ja poznałem Boga, mówię, Panie, ja chcę cię poznać, nie? I ja nie chcę iść na jakieś twojej złej renomie, że ktoś tam powiedział, że tam są morderstwa, coś tam i teraz nie, nie. Czysta karta, zaczynamy, nie? Ja zacząłem od Nowego Testamentu i każdemu polecam Nowy Testament. Dlaczego? Dlatego, że Biblia jest podzielona na dwie części. Stary, Nowy Testament. Stare Przymierze, Nowe Przymierze. My jesteśmy w Nowym Przymierzu, więc to jest dla nas aktualne. Oczywiście możemy się uczyć ze Starego Przymierza i ono jest bardzo ważne, ale już tylko przez pryzmat Nowego, czyli przez pryzmat zbawienia, który mamy w Jezusie Chrystusie. I wtedy, jak wiesz, patrzysz na to z innej perspektywy, nie?
Okej.
Czyli z perspektywy wyższej, już znasz, wiesz, prawdę, już znasz ten finał, wiesz, te historie w Starym Testamencie oni nie znali, oni jeszcze nie znali, nie poznali Chrystusa, nie wiedzieli, jaki Bóg przygotował plan zbawienia dla nich wszystkich. Więc ich perspektywa była, wiesz, nie? No dość mała, tak? Tak jak moja perspektywa patrzenia na ciebie teraz jest jednoznaczna. Widzę twoją facjatę, jesteś ładny, przystojny
Nie tak jak ty.
i wiesz, i nic więcej nie widzę, ale jeżeli już wzniosę się kilkadziesiąt metrów nad ziemię, no to widzę troszkę inną perspektywę, nie? Widzę miasto, widzę budynki, widzę dużo więcej, nie?
Tak, tak.
Podobnie jest teraz, jeżeli jesteśmy już w Nowym Przymierzu, w Nowym Testamencie, jesteśmy w Chrystusie, wiesz, Jego Duch mieszka w nas, to jesteśmy już w innej perspektywie. Więc dlatego najpierw nakarm się tą perspektywą, czyli tym Nowym Testamentem, nakarm się.
Co, i Ewangelię zacząć jako pierwsze?
Oczywiście, oczywiście, tak.
Od początku?
Oczywiście. Mamy 4 Ewangelie, czyli jedna historia Jezusa pokazana przez 4 ewangelistów, tak? Też z różnych właśnie perspektyw.
Okej.
I różne, że tak powiem, naciski w tych Ewangeliach, bo każdy obserwował coś innego, każdy był inny, więc obserwował coś innego i coś innego ujął.
Każdy był inny, nie?
Wierzymy głęboko, że to są osoby, które były natchnione właśnie przez Ducha Świętego i to właśnie tak miało zostać pokazane nam, żebyśmy widzieli te kilka perspektyw życia Jezusa, żebyśmy poznali Go lepiej.
A masz swoją ulubioną Ewangelię? Już tak przerwę?
No, Jana. Wiesz co, większość lubi Jana.
Mhm. Tak.
Może dlatego, że właśnie jest taka bardzo duchowa i pokazuje jasno i precyzyjnie, że Jezus jest Synem Bożym.
Sam początek już, nie? Ewangelii.
Tak, jest mocny, że Jezus jest Słowem, że wszystko się stało, wiesz, przez Niego, że Słowo to Jezus, a przez Słowo w ogóle powstał świat, nie?
Tak. No.
Bóg stworzył świat, więc okazuje się, że to wiesz, to Jezus jest stworzeniem, nie? To Jezus jest tym stworzycielem, nie?
I wracamy do Starego Testamentu.
I oczywiście, i to się łączy, dokładnie. Ale w momencie, kiedy nie znasz, wiesz, Nowego Testamentu i tego, w czym dzisiaj jesteśmy zakorzenieni, to ciężko będzie ci zgłębiać Stary Testament, po prostu. Dlatego polecam od Nowego, po kolei. Tam mamy 4 Ewangelie, później mamy Dzieje Apostolskie, czyli zobaczmy, jak wyglądał pierwszy Kościół, jak ludzie się nawracali, co robili apostołowie, w jaki sposób oni głosili Ewangelię, dlaczego tak bardzo głosili tą Ewangelię i tak dalej, jakie cuda, znaki towarzyszyły pierwszemu Kościołowi. Czyli ty i ja mamy te same, wiesz, te same rzeczy dzisiaj złożone w nas są, nie? Przez Boga. I my możemy robić te same rzeczy, co robili ludzie w tamtych czasach, 2000 lat temu. To nie przeminęło. My jesteśmy tym samym Kościołem, nie? Kościołem, czyli ludźmi, wspólnotą, społecznością, ludźmi, którzy uwierzyli w Jezusa, nie? Bo to jest Kościół, nie? To nie budynek. To nie budynek. W tamtych czasach budynkiem była świątynia, a Kościołem byli ludzie. I ja tak dzisiaj też rozumiem Kościół, nie? O tym często mówię, że Kościołem nie jest budynek, Kościołem są ludzie, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa. Kościołem nie są ludzie, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa, tylko Kościołem są ludzie, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa i oddali Mu swoje życie.
Fajnie, że o Kościele mówisz, bo na pewno będę chciał cię tutaj, że tak powiem, pociągnąć za język, żeby o Kościele porozmawiać. Czym jest Kościół? Tak w poprzednich odcinkach może delikatnie zaczęliśmy ten temat. Będę chciał tutaj wejść troszeczkę głębiej, ale chciałbym wrócić jeszcze do Pisma Świętego, do czytania.
Mamy początek, osoba, bo też tak po prostu przychodzą mi teraz do głowy, wiesz, że okej, zaczynam czytać Ewangelię, nie wszystko rozumiem, bo tu mam jakieś słowa, mam jakieś cyferki, mam jakieś przypisy, tu mam jeszcze przekład toruński na przykład, Ewangelię i mam jakieś słówka też, tłumaczenia słówek, to w ogóle jest mega, to mi się podobało, przekład toruński, że są tłumaczenia tych słówek, tak, mega to jest.
Greckie, tak.
I wiesz, jak to wszystko interpretować. W niektórych pismach świętych katolickich na przykład są różne przypisy, opisy i tak dalej. Czy masz jakiś sposób swój, bo można czytać i czytać. Można czytać, wiesz, o co chodzi, nie?
Jasne.
Bo może pobieżnie można przelecieć po prostu, ale Jezus nie powierza mi samego siebie, bo wszystkich, ale można też wejść w to, nie?
No dobrze, to znowu...
I to myślę, że no,
Okej, no to ja od razu wbijam kijek w mrowisko.
dawaj.
Nie zgadzam się z tobą.
Nie?
Nie.
No.
W kontekście tego, że powiedziałeś, że to jest trudne i że to takim językiem zawiłym i to jest trudne. Przeczytaj jedno zdanie z Nowego Testamentu, z jakiejś Ewangelii i powiedz mi, czego nie rozumiesz w tym zdaniu. To jest bardzo prostym językiem napisane. To jest normalna historia. Tam, wiesz,
Ale ja znowu odbiję piłeczkę teraz.
no odbijaj, no o to chodzi.
Odbiję piłeczkę, bo teraz na przykład jestem gdzieś ugruntowany, jestem nowo nawrócony, wiesz, i czytam, codziennie czytam pismo. Ale kiedyś, kiedy byłem jeszcze na przykład w kościele katolickim, to ja podchodziłem z lękiem trochę do Pisma Świętego, z taką złą bojaźnią mi się wydaje, że czytałem to w takim kontekście, z klapkami trochę na oczach, przez pryzmat właśnie Kościoła katolickiego, że ja zupełnie inaczej rozumiem teraz, niż wtedy w ogóle nie rozumiałem.
Ale to jest tylko twoje nastawienie.
No.
Właśnie to jest to, o czym cały czas rozmawiamy. Tradycja, wiesz, to w czym my się wychowaliśmy, w religii, w tradycji, w konkretny, wiesz, w konkretnej strukturze jakiejś, wiesz, kościelnej, która ci wpoiła to, że tylko ksiądz może czytać i interpretować Pismo Święte, ponieważ on skończył sześcioletnie studia teologiczne.
Mhm.
To jest nieprawda. Słowo Boże jest dla każdego. Słowo Boże powinno być czytane z Duchem Świętym, czyli osoby, które są nowonarodzone, tak jak my, mamy w sobie Ducha Świętego i zapraszamy do tego, żeby ci pomagał pewne rzeczy zrozumieć.
Mhm.
I uwierz mi, że jeżeli spędzisz trochę czasu, nawet nad którymś fragmentem, którego nie do końca rozumiesz i powiesz, Panie, a dzisiaj z Tobą teraz, Duchu Święty, z Tobą czytam to słowo i proszę, objawiaj mi to, to nie znam sytuacji jeszcze, w której ktoś powiedział, nie, nie, nie objawi mi nic, no nic nie kumam, nic nie objawił i tak dalej. To znaczy, że no, znowu nie nastroiłeś swojego radia na odpowiednią falę. Ale przytoczmy konkretny przykład, wiesz, no, bo wiesz, ja tak sobie zerkam i patrzę, no wiesz, wiele różnych rozdziałów, nie wiem, jesteśmy na przykład, otworzyłem tak przypadkowo Ewangelia Marka, 12 rozdział i wiesz, i czytam w tej Ewangelii Marka, nie?
Okej.
Czy wolno płacić podatek cesarzowi, czy nie? Mamy go płacić, czy nie płacić? Nie? To się ludzie pytają, faryzeusze się pytają Jezusa, nie? Nauczycielu, odpowiedz nam. A on poznał ich obłudę i powiedział do nich: czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi grosz, żebym mógł go zobaczyć. Nie? Jezus. Interpretujemy. No, jest tu coś do zinterpretowania? No nie, no Jezus poznał ich obłudę w sercach, że próbują go tam zagaić, wiesz, podpuścić trochę, to mamy płacić ten podatek, czy nie?
Podpuścić, no.
Jak ty tu, bo ty Królestwo Boże mówisz, a tutaj, wiesz, mamy przecież cesarstwo, cesarza, co robimy? I wiesz, próbują go tam, wiesz, podpuścić trochę, nie? Ja jestem przedsiębiorcą, o podatkach dużo mogę poopowiadać, bo kiedyś kombinowałem, żeby i płacić jak najmniej, dzisiaj płacę je uczciwie. Co wielu przedsiębiorców, moich przyjaciół, tego nie rozumie. Ale nieważne, to tak jako dygresja. I wiesz, i czytamy dalej, nie? Przynieśli mu tą monetę, a on ich zapytał, czyj to jest wizerunek i napis. Odpowiedzieli mu, cesarza. Wtedy Jezus im powiedział, oddawajcie więc cesarzowi to, co należy do cesarza, a co należy do Boga, Bogu. Kropka.
No proste, nie?
Wiesz, jest zrozumiałe, ja tu nie widzę niezrozumiałości.
Zrozumiałe.
I takim językiem jest napisane Słowo Boże, szczególnie w Nowym Testamencie, nie?
Okej, bo ja znowu odbiję, bo to akurat był prosty fragment. Wybrałeś taki, wiesz.
Ej.
Myślę, że teraz nawet jak tak gadam sobie tutaj na głos, to myślę, że nawet do mnie, mi się układa teraz w głowie dopiero. I to jest świetne i cieszę się, że nawet przez nagrywki, które tutaj robimy, sam się mogę uczyć. Więc powiedzenie sobie na głos pewnych rzeczy na pewno pomaga, ale wiesz, kiedy wchodzę gdzieś tam głębiej i drążę to, ponieważ byłem kiedyś w tym miejscu, że nie rozumiałem, albo wydawało mi się to strasznie nudne, niejasne. I myślę, że wiele osób, które będzie kiedyś słuchało tego nagrania, dzisiaj, za rok, za 5 lat, które będą w podobnym miejscu gdzieś, być może religijnie uwikłane w pewne rzeczy, mogą mieć z tym wyzwanie. I tu dociera do mnie to, że to nastawienie jest mega ważne. To, z jakim sercem, z jaką intencją siadasz, właśnie to co powiedziałeś wcześniej. Duchu Święty, nie rozumiem do końca tego, co tutaj jest napisane. Może coś jest niejasne dla mnie teraz, ale ja chcę tu być z tobą teraz, tu w tym momencie, w tej sekundzie. Po prostu proszę cię o tą mądrość, żebyś mi powiedział, otworzył klapki, zdjął z oczu po prostu i powiedział, że tu jest tak napisane i że to chcesz mi dzisiaj pokazać. I to jest świetne i to mnie jara też w Biblii mega, że nastawienie w głowie i też zaczęcie używania tego drugiego rozumu zmienia całą perspektywę, zmienia wszystko. Nie? Że to też, że nie ma się co zniechęcać na początku, że może się wydawać, tak jak mi się wydawało kiedyś, mega trudne, mega staroświeckie.
Jasne.
Wcale takie nie jest.
Stary, widzisz, trafiłem przez przypadek i naprawdę nie ściemniam, nie było to ukartowane. Akurat ten kawałek mam zaznaczony, więc go też może łatwiej znaleźć, ale mam wiele kawałków zaznaczonych w Biblii i akurat otworzyłem na ten, który jest mi bliski mojemu sercu, bo ja akurat przechodziłem, wiesz, z Bogiem tą właśnie historię, jak bardzo gdzieś kombinowałem, wiesz, tylko po to, żeby płacić mniejsze podatki, nie? Jakaś lewa fakturka, tu zadzwonisz, masz to, co, masz tu.
Tak zwana optymalizacja.
Tak, kosztowa, tu zatrudnię kogoś tak, o tu ma jakiegoś studenta, tutaj, chociaż on nie istnieje i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest oszukiwanie, to jest oszustwo, to jest kłamstwo. Jeżeli Urząd Skarbowy by to wykrył, to masz problem, to jest po prostu przestępstwo.
Spoko, oni też nas oszukują, wiesz.
Tylko, no i tak dalej. No ja bardzo dużo na Facebooku o tym mówię, więc też nie chcę powielać pewnych rzeczy, bo krzyczę głośno o tym, dlatego, że to jest bliskie mojemu sercu. My jesteśmy po prostu obłudni troszkę i hipokrytami. Chcemy być uczciwi, chcemy, żeby wszyscy byli w stosunku do nas uczciwi, ale nie, no, że on nas okrada, to ja też go będę okradał, nie? Bo mam do tego przystęp, nie? Przyzwolenie. To znaczy, że wiesz, nie? Ktoś mnie, nie wiem, ktoś kogoś zabił, to ja też mam prawo kogoś zabić i tak dalej, i tak dalej. Znowu będziemy powielać pewne rzeczy. Dlatego ten Stary Testament wyglądał tak źle, bo właśnie tak wygląda grzech, który się zaczyna powielać. Od małego, nie? Od zerwania jabłuszka. No przecież to jest niewinne. Tam widzisz, diabełek tam tylko powiedział, nic się nie stanie. Po prostu, wiesz, dowiesz się prawdy, wiesz, zobaczysz się, dobro i poznasz dobro i zło, będziesz, wiesz, jak nic ci się nie stanie, znaczy to jest dobry owoc, zjedz.
A jest ten owoc. No.
I od jabłuszka. A kolejna historia to już są synowie Adama i Ewy, który jeden zabija drugiego, nie? Ten grzech tak właśnie, wiesz, wprost proporcjonalnie, wiesz, do potęgi potęguje, nie? Że zaczyna się od jabłuszka, a za chwilę jest zabójstwo. I tak wygląda ten, wiesz, ta historia człowieka, upadku człowieka, który grzeszy, grzeszy i ta konsekwencja grzechu, wiesz, nad nami wisi. I to samo jest z biznesem, nie? Zaczynasz od małego, tu troszkę podatek, tu to, a może wtedy jeszcze tu coś zrobię, tu i tak dalej. Tu wymuszę dotacje, trochę podciągnę, wiesz, warunki i tak dalej, i tak dalej, nie? A później nie wiesz kiedy wpadasz po prostu z bronią w ręku i rabujesz bank. Oczywiście troszkę prześmiewczo to mówię, ale coś w tym jest, nie?
Ale no coś w tym jest, nie?
I do czego chciałem...
Mhm. Ten fragment chciałeś chyba przeczytać kawałeczek.
Nie, o tym fragmencie to już rozmawialiśmy, że on jest bardzo bliski mojemu sercu i takich fragmentów, chcę ci powiedzieć, że takich fragmentów, jak zaczniesz czytać, to będziesz dostrzegał mnóstwo do swojego życia, wiesz, bo Zależy, w którym jesteś miejscu, widzisz, to może osoby, nie wiem, nieprzedsiębiorczej nie będzie poruszać, nie?
Trafiłeś? Okay.
Która na przykład jest etatowcem, wszystkie podatki i tak płaci za nią pracodawca, więc on się nie zastanawia nad podatkami, nie? On wie, że te podatki są, ale nie odczuwa ich tak, wiesz, jednoznacznie, bo to ktoś za niego płaci, on tylko wie, że tam mu ktoś odprowadza to. Ale ten fragment mnie dotyka, a tą osobę dotknie inny fragment. Ja na początku zaczynając, wiesz, czytać Słowo Boże, mnie w ogóle poruszało wszystko, co było związane ze zbawieniem, z tego, co Chrystus dla mnie zrobił, z tego poznania Jego, nie? Potem zapragnąłem właśnie chrztu w wodzie, nie? Tego świadomego chrztu, gdzie po prostu umiera ta moja stara natura i o tym Słowo Boże jasno i precyzyjnie mówi, że musisz się narodzić z wody i z ducha. Czyli narodziłem się z ducha Bożego, pewne rzeczy ode mnie odpadły, poznałem Boga, zrozumiałem, co Jezus dla mnie zrobił, że On jest Bogiem i później masz pragnienie chrztu. Kolejnym pragnieniem w moim życiu był Kościół. Czyli ludzie, ty, no jeżeli ja sam zwariowałem, to teraz potrzebuję innych wariatów, z którymi <laughs> będę robił, to wiesz, będziemy razem wariować, nie? No wiesz, my jesteśmy społeczni, my szukamy, naturalnie szukamy, wiesz, ludzi, którzy myślą podobnie, rozwijają, wiesz, tak samo ja nie wiem, mam znajomych przedsiębiorców, nie mam, mam mniej znajomych, nie wiem, mam mniej koleżanek z, nie wiem, z kasy z Biedronki, nie umniejszając absolutnie, nie?
Każdy ma inne powołanie.
Tak, absolutnie i nie umniejszając, tylko chcę, wiesz, no, a mam więcej przedsiębiorców, bo poruszam się w pewnej, wiesz, strukturze, w pewnym, no po prostu, nie, takiej społeczności, która jest na podobnym poziomie i to jest naturalne, bo my się wymieniamy doświadczeniami, pomagamy sobie, wiesz, czy studiuję MBA na Asbiro, to jest szkoła przedsiębiorców, gdzie przedsiębiorcy szkolą przedsiębiorców i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No tak jest. Mhm.
Raz jestem studentem, słuchaczem, raz jestem wykładowcą. I to jest niesamowite, że można się dzielić, czerpać wiedzę, ale też dawać wiedzę.
Trochę jak w kościele. Dzięki wielkie, Darek, za to, co powiedziałeś.
Dzięki. Stary, przybij pionaka.
Piąteczka.
Tak, dziękuję. To był dobry odcinek.
Widzimy się w internecie.
Cześć.